Cześć, siemanko, witam was na moim kanale i dzisiaj chciałem zaprosić was na ogrywanie gierek na Amidze 4000. Skorzystamy sobie z gier i folderu, który mam tam utworzony. Znajdują się tam gry korzystające z układu AGA. Dodatkowo przygotowałem monitor Commodore 1085S, czyli stary, dobry kineskopowy monitor, który posłuży nam do odtwarzania tytułów, które sobie wybierzemy ze wcześniej wspomnianego przeze mnie folderu. Tak więc parę gier sobie dzisiaj ogramy. Monitor CRT w końcu się pojawi, bo już obiecywałem kilka razy, że LCD odstawię i postawię na Amidze 4000 mojego CRT-ka. Tak więc CRT gotowy, Amiga gotowa, folder z grami gotowy. Siadajcie wygodnie, bo będzie dzisiaj troszkę grania. Jedziemy z tematem. Jeszcze zanim zaczniemy, przypomniała mi się jedna maleńka rzecz. Wiele osób pyta mnie, czy może mnie w jakiś sposób wesprzeć. Ja postanowiłem i w końcu przełamałem się i zrobiłem taką małą opcję na moim kanale. Jest takie malutkie serduszko pod każdym filmem. Tam możecie mi okazać pomoc za pomocą super podziękowania. Jest to w końcu zaimplementowane w mój kanał. Zastanawiałem się, czy to zrobić, ale w sumie skoro wyszła inicjatywa od Was, no to czemu nie? Każda forma pomocy mi się przyda, zwłaszcza że mam bardzo dalekosiężne plany i kanał chcę dalej utrzymywać, rozbudowywać i chcę, żeby kolekcja cały czas się powiększała. Tak więc już o super podziękowaniach wiecie, więcej Was nie zanudzam. Zapraszam teraz do mojej Amigi 4000. Chciałbym Wam pokazać teraz, gdzie Amiga 4000 wylądowała. Wylądowała obok mojego gamingowego zestawu, przy którym pracuję, gram, relaksuję się, a Amiga 4000 stoi sobie tutaj z monitorkiem CRT i pięknie nam tutaj smuży. Jest teraz na honorowym miejscu, jeszcze nie wybielona, jeszcze obudowa niepomalowana, ale już technicznie, jak wiecie, super sprawna, super gotowa do zabawy. A tutaj wylądował, słuchajcie, w tym miejscu monitor, na który bardzo długo chorowałem. W końcu przyjechał, w końcu zakupiłem, jestem strasznie zadowolony. I tak teraz prezentuje się ta część pokoju, której dotychczas Wam nie pokazywałem. No jeszcze jest tam taka rupieciarnia, ale tam to raczej wstyd pokazywać, co tam się dzieje, bo tam jedna wielka rozpierducha. Dobra, zbliżmy się do 4000, zobaczymy, jak nam będzie to wszystko teraz tutaj hulać. Katalog AGA z grami wygląda następująco. Ja bym chciał, żebyśmy sobie odpalili gierkę na literę G, czyli folder z G, w którym mamy Glooma na AGę. Odpalimy sobie Glooma. Widzę, że tutaj wszystko pięknie się wyświetla, żadnego smużenia nie ma. Kosztowało mnie to trochę czasu, aby sprawdzić i co zrobić, żeby to tak dobrze teraz wyglądało. No oprócz tego okna, które się tam odbija. Taki padzik dzisiaj będzie wykorzystywany do ogrywania. Dobra, zobaczmy sobie Glooma. Trochę się pośmiejemy. Tak jak ostatnio przy okazji ogrywania innej podobnej gry. Jeden gracz, start.
Dobra, mamy Glooma, tylko tak, trzeba byłoby tu jeszcze coś zrobić. Resolution mamy chyba wielkie piksele i małe piksele, wielkie piksele, małe. Dobra, niech będą małe. Window size. Mamy full screena. Podłogę wyłączamy, włączamy, sufit włączamy, wyłączamy. No powiem wam, kurczę, czat. Normalnie ustawienia graficzne pierwsza klasa. To ja wyłączyłem ten sufit i ten... Kurwa, z każdej strony do mnie strzelają. Czekajcie, muszę to wszystko tutaj oczyścić. Bardzo fajnie to słychać. Damy troszkę głośniej, bo jest za cicho. Jeszcze głośniej. Chodzenie jak w rezydencie. Co nie? Czekaj, ta państwo. Tutaj mamy tak. Ja chyba wyłączyłem sufit. Tak. Podłogę i sufit włączyłem. Dobra. Teraz jest piękna grafika. Słuchajcie, tu trzeba mieć naprawdę rozbudowaną wyobraźnię, żeby wśród tych pikseli zauważyć różne intencje twórców tej gry. Jak na przykład tutaj mamy jakieś otwory wentylacyjne, bądź drzwi, bądź uśmiechniętą, znaczy nie, taką buźkę z minką poziomą. Co my tu mamy? Drzwi nie mamy, ale chyba mamy wrogów. O kurde! A ten dźwięk skojarzył mi się z obcym. Ja pierdykam, jak to strasznie głośno. Nie będę zamykał już tej klapki. Raz głośno, raz cicho. Dobra, idziemy rezydentowym krokiem w kierunku pikseli, które próbują nas zniszczyć, zabić z broni w postaci małych pomarańczowych piardów. Fajnie ich tak rozwala na części pierwsze, pierwiastkowe. O, zobaczcie, takie pikselki. Nawet widziałem kawałek jelita grubego, który przeleciał tutaj w lewym kącie ekranu. Tak, są to wnętrzności. Jelito grube z cienkim oraz kawałek karabinu. Albo kolby od karabinu. Chodzimy, zabijamy, strzelamy. Naprawdę z daleka, jak wy to widzicie, widzicie to całkiem nieźle. Ja jestem tak dosyć bliżej. No i powiem wam, że no może kontrastem trochę jeszcze poprawimy. A, wiecie co, niech będzie. Tutaj na górze trochę obcięło, ale to musiałbym łapkę wsadzić za monitor, żeby troszkę ustawić obraz inaczej. Dobra, idziemy gdzieś jeszcze dalej. Co to za czerwone drzwi? Tu jest napisane exit chyba na dole.
Tak się otwierały drzwi w Obcym dwójce. W filmie. A, już przeszedłem pierwszy poziom. No dobra, spoko. To jest tak naprawdę mój pierwszy taki dłuższy kontakt z tą grą. Ja ją włączyłem wcześniej, chciałem zobaczyć, czy ona w ogóle nam ruszy na Amidze 4000. Widać, działa. To jest wszystko taki przedsmak tego, jak będziemy ogrywać Dooma, którego chciałbym przejść od A do Z na Amidze. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. No, wybrałem pada, bo na padzie mi się lepiej gra w takie gry niż na tym zapierdziałym joysticku, który już strzela w każdą stronę. Dobra, spokój, uspokój się, chłopcze, idź i graj. O! Kurde, normalnie dźwięki są z Obcego. Ja widziałem tyle razy ten film, jeśli chodzi o Obcego drugą część, że nawet odgłosy śmierci też są z Obcego. O, coś tu wypadło. Mały zielony piart. <laughs> A to złodzieje dźwiękowi, no. Coś się otworzyło. Wiecie co, no wszędzie wydaje się, że są jakieś drzwi, nie? Ale do tego się podchodzi, no i to nie są drzwi. Miały być drzwi... O, jest. Jest gość. Dobry? O, zabił mnie. O ty frajerze. Gdzie ja? Nie mówcie, że całą grę od początku zaczynam. Nie. Trudno się w to gra, słuchajcie. To takie chodzenie w koło na padzie, na krzyżaku, to tak ciężko troszkę. Aha, dobra, to ja byłem tutaj. Tak, tu jest jakaś znowu broń chyba. Weapon boost, tak zwany. O, ale zrobiłem rozpierduchę. Exit? O, ty kutasie! Ale się przestraszyłem się, no. Mamy drugi poziom. O, są. Ej, no i tak mnie zabiliście bez żadnego ostrzeżenia. Tak się nie będziemy bawić.
No widzicie, jest problem, bo tu nie można strajfować. Czy to może jakoś na klawiaturze? Tak to bym zawsze na boki omijał te ich piardy wypuszczane z siebie z taką precyzją i w zwolnionym tempie. Mleczko. Health bonus. Czyli mleczko. No nie da się tych kul ominąć, no. Trzeba wszystko łapać na klatę. Patrzcie. To moja wyobraźnia podpowiada, że to jest jakiś wentylator. Tutaj mamy jakieś plakaty, zdjęcia, wyświetlacze. Nie ma mapy też. Jest coś takiego jak mapa? Nie ma. Bardzo satysfakcjonujące i przyjemne jest ich takie rozczłonkowywanie na te wszystkie strony. Powiem wam, tak fajnie, fajnie wchodzi. Fajne, takie miodne to jest. O, nie ma gościa. Chodzę w kółko, nie wiem, gdzie mam iść. Chyba zastosować trzeba lizanie ścian tak zwane i ścianą pomieszczenia. Może znajdziemy jakieś drzwi. To się nie otwiera, te buźki się nie otwierają. Dobra, chyba połowę przeszedłem, tutaj coś jest. Nie, tak? Jest, dobrze. A to kolesie przypakowani to już inna ranga bohaterów niszczących głównego bohatera. Kurde, mam jedną kreskę życia, trzeba spitalać stąd. A, nie zdążyłem, game over, no pany. 9 minut, było Glooma. Dobra. Bardzo fajnie mi się grało w Glooma. Fajna gra, trzeba więcej jej poświęcić czasu. Teraz chciałbym, żebyśmy odpalili sobie na układzie AGA jedną z bardziej kolorowych gier, jaką znam, czyli Oscar. Oscar na AGA. Amiga w honorowym miejscu, zobaczcie, teraz trochę akurat nie miałem czasu, żeby kręcić wieczorem, więc kręcę za dnia, ale wygląda to całkiem przyzwoicie, jak tutaj sobie patrzę. Zagramy sobie, wybierzemy sobie jakiś fajny, ostatnio horrorowo trochę w naszym kanale się robiło, to niech będzie i dalej tak jak dotychczas. Zagramy sobie w scenie z horrorem. 16 Oscarów musimy znaleźć. Ja jestem bardzo cieniutki w tę gierkę, niepraktykowany.
Czekajcie, chwila kontrolna na obraz. Dobra, technicznie już mam chyba wszystko poustawione jak trzeba. Muszę to na bieżąco kontrolować, żeby potem się nie okazało, że nagrałem 20 minut materiału, a wszystko poszło gdzieś, bo obrazu nie widać.
Thanks, everybody.
Nie chcesz wziąć tego? Wiecie co, no wygląda to świetnie na ekranie takim zwykłym. Ja wiem, że macie rację zawsze, wszyscy bardzo chcieliście tego CRT-ka, więc się w końcu zmobilizowałem i zrobiłem to tak jak trzeba. Teraz mogę zdradzić, że używam specjalnego oprogramowania do nagrywania właśnie telewizorów CRT zwykłą kamerą, bez żadnego grabera tutaj, jak to u mnie zazwyczaj jest.
Thanks, everybody.
Kurde, tej planszy tak dobrze nie znam. Zawsze tam pierwszą ogrywałem, a teraz warto poświęcić też tej grze więcej czasu. Kurde, no na wszystko. Jest tego tak dużo, słuchajcie, ja mam tego tak teraz dużo na tej Amidze 4000, na tej karcie rzeczy, że to nie sposób tego ograć. Nie sposób tego wszystkiego ograć i sprawdzić. Ale można sobie potestować. Jesteśmy cały czas w fazie testów. Jeszcze raz. A, już mnie dotknął. Znaczy to ja dotknąłem jego.
Thanks, everybody. Thanks, everybody. Thanks, everybody.
Fajnie zrobione z wodą jest, nie? Fajny efekt. Zarąbiście to wygląda.
Thanks, everybody. Thanks, everybody.
Wszystkie? Ile ja mam już tych Oscarów? 9.
Thanks, everybody.
Ja widzę takie czasami zwolnienia animacji. Teraz przed chwilą było. Dziwne to jest, bardzo dziwne.
Thanks, everybody. Thanks, everybody. Thanks, everybody.
Jeszcze 5. O cholera, gdzie one są poukrywane? Na pewno tutaj na dole coś zostawiłem jeszcze. Wracamy. Góra, góra, już byłem. Dobra, jeszcze raz na dół pójdę. A tu? O właśnie.
Thanks, everybody.
Wiecie co, też gry na Amigę są tak nierówne. Jest tyle krapowych tytułów, że czasami nie można, mnie dziw bierze, jak włączam coś, bo czasami poszukuję też innych gier, przede wszystkim platformówek i sprawdzam sobie te tytuły. To niektóre są takie krapy, że wiecie co zrobię, że nagram po prostu odcinek o takich amigowych krapach. No po prostu, ach, niektóre to są... Nie można uwierzyć, że to wyszło na 16-bitową Amigę. No to kiedyś to muszę udokumentować w postaci filmu. No weź, spadaj, rybo! Wiecie co, czekajcie, bo tutaj coś nagrzałem tu zdrowo. Ten też pewnie ma ograniczone płuca. Tutaj wszystko sprawdziłem. Chyba nie znajdę tego jednego, co? Odejdź, rybo. Odejdź, odejdź. No właśnie jojo wziąłem i się spierdziało, no. Ach. Jeden mi został. Teraz gdzie ja go znajdę? Muszę jojo znaleźć jeszcze. A czekajcie, to na dole, co tam jest na dole? Nie widać. Te kostki rozwalić muszę. Tam chyba jest jeszcze jeden na dole. Idź mi ty rybo, ty. Ach. <laughs> Spadłem, Boże. Ale na pewno przyjemniej się gra niż w Castlevanię. Ostatnio wiecie, co się działo, nie? Aż ktoś to tak fajnie skomentował, że dawno nie było tak cicho na kanale. Nie było tak mało gadane. O, chyba tak to było. Dobra, teraz tutaj spokojnie sobie przepłyniemy. Jak ja mam tylko po cebulę tutaj iść? Bez jaj. No bez sensu. To muszę chyba iść górą i tam rozwalić. Nie, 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 nie.
Znowu po to jojo trzeba doginać na dół. Już mi serce skroiła. Idź tu. Jeszcze drugie. Dobra. Udało się. Nie, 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 no, no tu nie na dół, nie na dół. Do góry. Teraz tu.
Bonus letter.
Gdzie ten jest jeszcze Oskar 1 schowany? Chowaj się. Ryby. Ryby. To grzybek, ja myślałem, że to Oskar. Dobra, może tutaj. Ostatnie serduszko. To znowu muszę po jojo zasuwać. No tak, tutaj nic nie było. Młotek. Dobra, mi zostało żyć dwa, dalej się męczymy. Przejdę sobie to, a wy możecie pisać w komentarzach jedną rzecz. Czy podoba wam się taka seria z grami AGA, na układ AGA? Mi to się bardzo podoba, ponieważ mam fajny folder, w którym mogę te gry z którego mogę te gry prezentować. Ale powiem wam, że jest co ogrywać, więc można byłoby częściej kręcić właśnie typowe takie rozgrywki z AGA. Bez przygotowania, tak jak dzisiaj. No nie wygląda to zbyt dobrze, ale staram się jak mogę. No właśnie tu. Wiecie co, ja nie wiem, gdzie ten jeszcze jedna figurka jest. Ja pierdykam, ta gra jest naprawdę miejscami frustrująca. Może gdzieś na górze, to już dół zbadałem. Tutaj jest takie coś z tymi pochodniami, może tam by trzeba było się jakoś dostać. Zaraz znajdziemy.
Tak. Jojo. <laughs> Ryba, jojo, wszystko naraz. Pewnie mnie ta ryba zabije od razu. Idź, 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 do góry, do góry. Ten kolec. O, udało się, dobra.
Extra energy.
Energy, ale nie ma jeszcze jednego Oscara. Wracam na górę. Jak się nie uda, to sobie odpuszczam już. Jest tutaj! No przecież tu jest, nad tą piłą, a ja tak biegam cały czas jak ten... Oh. Można się śmiać, pozwalam. Aż mnie od tego krzyżyka już kciuk boli, tak mocno go wciskam. A wiecie, jedno serduszko mi zostało. Muszę rozwalić tego kwiatka. Denerwuje on. O, właśnie o to mi chodziło. Doskoczysz tam? Bo z góry. Dobra, jeszcze raz. 15 razy. Tak, tak. Pamiętajcie, że to jest ogrywane bez żadnego wcześniejszego przygotowania. Nie no, choćbym nie miał tutaj godzinę grać, to i tak zdobędę tą jedną tam jeszcze statuetkę. Kurwa, zaraz wyrzucę przez okno ten monitor. Oddaj! Nie. No, Oskar mnie zweryfikował. Słuchajcie, może trzeba by było tam iść po prostu do samego początku i gdzieś tam się wchodzi. Straszny to dotkniesz tylko kawałek jakiegoś sufitu, góra mi nie wchodzi, coś pad się chyba psuje. No, podejrzewam, że nie da się tego oglądać. O, idź, idź! No, zamiast iść od razu tutaj.
Find the hoverboard.
Oh my god, wszystko zdobyłem.
Dobra. O, udało się, słuchajcie, udało się przejść. Po wielkich trudach, ale się udało. Dobra, słuchajcie, ja będę powoli kończył. Mamy, troszkę się materiału nagrało, nawet nie kontrolowałem, jak długo minutowo to wyszło. A to jest z tymi duszkami, to też jest fajne.
Thanks, everybody.
No słuchajcie, jak wam się podoba forma ogrywania gier z folderu AGA, to piszcie w komentarzach, będzie więcej tego rodzaju odcinków. Dzięki, żeście byli, piona dla was, do następnego i cześć.